Moi kochani, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Pogórze Karmel dla każdego karmelity jest to wyjątkowe miejsce, bo jesteśmy gdzie, Marzena?
Jesteśmy w Aylesford, w kolebce szkaplerza karmelitańskiego.
Aylesford, święty Szymon Stock otrzymał, że tak powiem, konkretną wskazówkę dla naszego zakonu, a mianowicie szkaplerz, o, z pięknymi słowami. Najukochańszy synu, przyjmij szkaplerz twojego zakonu, kto w nim umrze, nie zazna ognia piekielnego. To jest kaplica świętego Szymona Stocka. A to kaplica upamiętniająca to niezwykłe wydarzenie, które miało miejsce z 15 na 16 lipca roku 1251. No i właśnie widać tutaj Maryję i świętego Szymona, który otrzymuje szkaplerz karmelitański. No i tutaj chcemy wam coś powiedzieć. Na różańcu proś. Polacy z Anglii pozdrawiają.